Nadrzędnym celem związanym z efektywnością energetyczną jest dążenie do jej poprawy, czyli do osiągnięcia oszczędności energii po przeprowadzeniu odpowiednich działań. W tym odcinku z pomocą ekspertów przekonamy Państwa, że zwiększenie efektywności energetycznej jest ważne dla nas i dla środowiska naturalnego. Efektywność energetyczna to temat, który w obecnych czasach coraz częściej pojawia się na ustach ekspertów, polityków i samorządowców oraz dziennikarzy. Co to jest efektywność energetyczna? Jak można ją mierzyć? Czy jest w ogóle ważna?
Efektywność energetyczna ma na celu zmniejszenie kosztów czy poprawę też jakości powietrza i oczywiście instalacje OZE różnego typu przyczyniają się do tego, żeby tak się stało. Między innymi takimi instalacjami jest fotowoltaika, pompy ciepła, gdzie ich zastosowanie w znacznym stopniu przyczyni się do poprawy jakości powietrza, a też ma wpływ na nasze zdrowie.
Efektywność energetyczna przyczynia się do ograniczenia zapotrzebowania na prąd i ciepło, stanowiąc trwałe źródło oszczędności, ponieważ daje nam niższe koszty związane z energią, bezpieczeństwo energetyczne, poprawę jakości powietrza i niższą emisję, ochronę środowiska naturalnego, większą konkurencyjność dla firm.
Musimy zmierzać do trigeneracji, ponieważ same odnawialne źródła energii pojedyncze charakteryzują się niestety dość dużą niepewnością produkcji. I z wiatru, i z energii promieniowania słonecznego. No nie mamy pewności kiedy, w jakiej ilości energię elektryczną wyprodukujemy, czy energię cieplną. Natomiast jeżeli mamy połączenie to ze źródłami, które są bardziej stabilne i możemy nimi regulować, chociażby jak metan produkowany z biogazu czy wodór, to wtedy możemy ten nadmiar energii elektrycznej produkowany w niektórych godzinach dnia wykorzystać w instalacjach, w których możemy wytworzyć paliwo, które będzie mogło być wykorzystywane w dowolnym momencie.
I co ważne, efektywność energetyczna na korzyściach finansowych jednak się nie kończy. Dzięki zmniejszeniu zapotrzebowania na energię przyczyniamy się do poprawy sytuacji środowiska naturalnego. Mniejsza produkcja energii oznacza ograniczenie emisji zanieczyszczeń CO2 i innych gazów cieplarnianych do atmosfery.
Jest to jedno z rozwiązań, ale czy dzisiaj sobie wyobrażamy życie bez energii? No raczej nie. Skądś ją musimy brać? Dodatkowo oczywiście trzeba pamiętać o tym, że ilość paliw kopalnych jest wyczerpalna, więc szukamy różnych rozwiązań, żeby te paliwa kopalne zastąpić. Dodatkowo oczywiście każdy z nas chciałby też, tak jak Pan powiedział, żyć 100 lat albo nawet dłużej. W związku z tym musimy szukać rozwiązań między innymi związanych właśnie z efektywnością energetyczną i odnawialnymi źródłami energii, które wpłyną na poprawę jakości powietrza, a to w dalszej perspektywie przyczyni się do naszego zdrowia, lepszego samopoczucia i tego, że będziemy dłużej żyć.
Efektywność energetyczna budynku oznacza, iż jest on w stanie zapewnić nam pełen komfort użytkowania przy możliwie jak najmniejszym zużyciu energii cieplnej i elektrycznej.
Różne połączenia energii są oczywiście możliwe i tutaj jest to zastosowanie, tak jak wspomnieliśmy, w województwie opolskim już też takie rozwiązania techniczne mamy. Dążymy do tego, żeby niejako usamodzielnić się energetycznie, bo to ma wpływ właśnie zarówno na jakość powietrza, jak i na nasze koszty, które będziemy ponosić. Już teraz ponosimy, ale też będziemy ponosić w przyszłości. Nie jest żadną tajemnicą, że raczej koszty energii będą rosły, więc my podejmujemy działania, jak również finansujemy takie działania, które mają się przyczynić do tego, żeby te koszty w znacznym stopniu zmniejszyć.
I rzeczywiście w dobie rosnących kosztów energii oraz pogłębiającej się inflacji wybór rozwiązania wspierającego efektywność energetyczną budynku może znacząco wpłynąć na domowy budżet jego mieszkańców. Pamiętajmy, iż nie bez kozery jedną z głównych przyczyn ubóstwa energetycznego w wielu gospodarstwach domowych wciąż pozostaje ich niska efektywność energetyczna.
Z każdego naszego działania musi też, ja uważam, wychodzić taka refleksja praktyczna, która spowoduje, że my wiemy, dlaczego coś zrobiliśmy, co nam dało efekt. Bo my teraz bardzo dużo mówimy o energii, mówimy bardzo dużo o energii odnawialnej. Ja chciałbym Państwa bardzo uczulić na to, żebyśmy mówili o zarządzaniu energią elektryczną pozyskaną ze źródeł odnawialnych. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że my się skupialiśmy często, a zróbmy pompę ciepła, a zainstalujmy fotowoltaikę, a zróbmy jakieś turbiny wiatrowe. Ale ja teraz wszystkim swoim dyrektorom, gdzie zrobiliśmy takie przedsięwzięcia bardzo, bardzo skondensowane i takie z wieloma źródłami, aby robili mi analizy właśnie wykorzystania tych źródeł odnawialnych. Musimy iść w tym kierunku takiej specjalizacji, dlatego że to mieszkaniec będzie od nas oczekiwał takiej podpowiedzi. Co na Opolszczyźnie jest warte do zainwestowania, jeżeli chodzi na przykład o energię odnawialną.
Dziś temat zużycia energii poruszany jest niemalże wszędzie i przy każdej okazji. Mimo iż okoliczności są niewesołe, warto doszukiwać się plusów w tej sytuacji. Świadomość Polaków w dziedzinie efektywności energetycznej w ciągu ostatnich miesięcy znacząco wzrosła. Na Opolszczyźnie w ramach poprawy efektywności energetycznej Mieszkańcy wciąż inwestują w odnawialne źródła energii. Czy jest to właściwy kierunek działania? Czy mogą liczyć na wsparcie?
Mam nadzieję, że właśnie środki chociażby z KPO, które pozwolą na inwestowanie w magazyny energii, uwolnią jak gdyby ten rynek, bo dla przeciętnego inwestora, już nawet nie mówię o inwestorze prywatnym, ale o firmach, samodzielne inwestowanie własnych środków w magazyny energii, no niestety jest niemożliwe. Tutaj każdy inwestor, który dokona analizy ekonomicznej, stwierdza, że to po prostu się finansowo nie opłaca, więc bez dofinansowań nie będziemy mieli takiej możliwości.
Ze względów właśnie ekonomicznych założyłem farmę fotowoltaiczną na dachu. Tak jak wspominałem, dokładałem część instalacji ze względu na konsumpcyjność, bo też ostrzegam właśnie, że lepiej założyć więcej. No ja zrobiłem ten błąd i założyłem mniej, później dokładałem ze względu na pompę ciepła, bo pompa ciepła, no jak się mówi, no niestety troszeczkę ciągnie prądu. No i żeby zaoszczędzić oczywiście na energii, no to instalacja akurat dość ciekawie to spłaca, nie do końca, bo część pieniędzy na pewno musimy zapłacić, bo to jednak prądu dużo zjada pompa ciepła. No ale tutaj ze względów też klimatycznych mi się wydaje, że chyba już sięgam tych najwyższych poziomów. Może jeszcze brakuje tutaj jeszcze turbiny wiatrowej, w przyszłości może też będzie.
Od kilku lat w naszym kraju trwa również prawdziwy boom na odnawialne źródła energii. Spotykamy je najczęściej pod postacią paneli fotowoltaicznych zaopatrujących w prąd i ciepło dziesiątki tysięcy budynków w całym kraju.
Zachęcamy przede wszystkim właśnie samorządy do tego, żeby podejmowały działania związane z efektywnością energetyczną, żeby instalowali odnawialne źródła energii, bo też bardzo często mieszkańcy przede wszystkim do nich się zgłaszają i chcą sprawdzić, czy to OZE właśnie działa, czy te rachunki będą zmniejszone. I dlatego tu dobrym przykładem, czy dobrą praktyką jest to, że samorządy województwa opolskiego, które korzystają z różnego rodzaju wsparcia finansowego, między innymi z Wojewódzkiego Funduszu, stosują te rozwiązania, dzięki czemu później mieszkańcy sami mogą się przekonać, że jednak warto inwestować, warto poprawiać jakość powietrza, jak również warto, że tak powiem, zmniejszyć swoje koszty utrzymania, bo oczywiście to wszystko wiąże się najpierw z wydatkami, ale później te wydatki są niejako kompensowane poprzez mniejsze wydatki związane czy z ogrzewaniem, czy z wydatkami za energię elektryczną.
Efektywność energetyczna nie jest jednak nowinką. Na skutek prowadzonej od lat w Polsce i Unii Europejskiej polityki energetycznej dążącej do minimalizowania zużycia energii, przepisami o obowiązkowych audytach energetycznych zostały objęte wszystkie duże przedsiębiorstwa. Natomiast nowe budynki muszą spełniać aktualizowane co kilka lat warunki techniczne, określające m.in. coraz mniejsze zapotrzebowanie na energię pierwotną.
Wszystko wskazuje na to, że inwestowanie w OZE mieszkańców Opolszczyzny powinno być z roku na rok większe.
I o tym powiemy w kolejnym odcinku, którego tematem będzie efektywność energetyczna oraz obszary jej optymalizacji. Pokażemy efektywność energetyczną w praktyce w odniesieniu do różnych obszarów funkcjonowania. Zapraszamy.